Julian Tuwim Dusza. Objawia się i nagłym, ukrytym odruchem przypomina o sobie. Zahuczy jak burza, chłośnie w twarz straszną prawdą lub świetlistym duchem przepaja mnie i zwodzi, mami i odurza. Lub targnie się i ostrym mnie kantem ubodzie w najczulszy nerw i wstrząśnie całą mą istotą. Albo przychodzi do mnie, gdy jestem w ogrodzie, sycąc dalekim wzrokiem zachodowe złoto. A jest wszędzie. I w bogach zapomnianych czasów, i w mglistych napomknieniach o czemś, co być może, i w gęstwinie niewidomej dumnych starych lasów, i w widmach, co rzucają gwiezdne łkania w morze. I w tych, co umierają w słoneczne południe, i w tych, co przeklinają, w tych, co błogosławią, w tych, co Chrystusów zwodzą, całując obłudnie, i w tych, co się w rozpuście pod krzyżami pławią. Wszędzie jest, dręczy, cieszy, marę zwątpień ciska, zachodzi z tyłu skrycie, w proch rzuca, uśmierza, ukaja i przeraża, wszechświętości błyska. Apokalipsowego nosim w sobie zwierza. Czytał Bogdan Dmowski.